Takim miernikiem, który się normalnie używa w mierzeniu, w mierzeniu działalności inwestycyjnej, jest tak zwana stopa inwestycji, czyli stosunek inwestycji do naszego P K B, czyli produktu krajowego brutto. W ostatnich latach ona się znacząco obniżyła i w, na przykład w przypadku porównania do naszych, do naszych, do naszych sąsiadów, to ta stopa inwestycji jest wyraźnie niższa mniej więcej od dwa tysiące piętnastego roku i od tego dwa tysiące piętnastego roku spadała. Porównując do naszych, do naszych, do naszych sąsiadów, również ta struktura inwestycji jest, jest jest wyraźnie inna i pod tym względem możemy tutaj, możemy tutaj wskazać dwa wyraźne czynniki, które odróżniają Polskę od, od, od naszych sąsiadów. Mianowicie po pierwsze mamy więcej w naszej całko-, no, większy udział w naszych całkowitych inwestycjach mają inwestycje państwowe czy publiczne, ale ogólnie inwestycji jest mniej. A do tego więcej inwestujemy w infrastrukturę, w tak zwany beton, czyli w budynki i budowle, a mniej na przykład w różnego rodzaju wartości niematerialne i prawne, czyli na przykład w oprogramowanie komputerowe, patenty, prawa do własności intelektualnej i tak dalej. Potrzebujemy więcej inwestycji prywatnych, ponieważ te inwestycje prywatne z reguły są bardziej efektywne i są one oczywiście komplementarne do inwestycji publicznych, a nie substytucyjne, czyli jeżeli inwestycje publiczne nie są w stanie zastąpić innych ich, tych inwestycji prywatnych, których mamy mało i tak naprawdę z których niedostatku wynika ta nasza niska stopa inwestycji. A ponadto, patrząc jeszcze na właśnie te inwestycje publiczne, no to e, przede wszystkim one powinny być skierowane w te najważniejsze luki w polskiej gospodarce, te, które najbardziej ją odróżniają od e, tych bardziej rozwiniętych gospodarek, ale także od tych gospodarek naszych, naszych sąsiadów, e, czyli przede wszystkim kwestie związane z cyfryzacją i z transformacją, zieloną transformacją. Tak, bo tutaj rozwiązania rynkowe nie do końca są w stanie zapewnić wypełnienie tej luki, którą mamy, jak pokazuje również wcześniejszy raport CASE na temat, na temat cyfryzacji. I w związku z tym, w związku z tym tutaj rzeczywiście te, te, ta pomoc państwa w zapełnianiu tej luki jest, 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 jest wyraźnie potrzebna. No i oczywiście tutaj znaczną rolą jest, znaczną rolę będzie pełnił między innymi, między innymi pomoc unijna w ramach, w ramach, w ramach K P O.